Próby ucieczki więźniów nie były jednak głównym powodem stworzenia magicznej bariery. Magowie utworzyli ją, aby uchronić rudę przed orkami. Nie wiedzieli jednak, że głęboko pod kolonią żyje demon, którego energia spowodowała powiększenie się bariery i uczynienie jej niezniszczalną. Więźniowie wykorzystali moment i zabili wszystkich strażników podczas wielkiego buntu. Skazańcy pod wodzą Gomeza objęli panowanie nad kolonią karną. Od tego momentu Robert drugi w zamian za rudę musiał dostarczać więźniom czego tylko zapragną. Tymczasem do Myrtany wkroczyła wielka armia orków. Ich celem było podbicie całej centralnej części kontynentu. Na pierwszy ogień poszło Silden i Geldern. Następnie przyszedł czas na Trelis, które padło równie szybko. Kolejnym celem orków była Gotha. Paladyni nie oddali jej łatwo, najeźdźcy nie mogli przedrzeć się przez linię obrony zamku, więc szamani wezwali potężnego demona. On zaś zmienił obrońców Goty w ożywieńców, a następnie przejął twierdzę i wyrwał się spod panowania orków. Kolejnym ich celem było wybrzeże, podbili Cape Dan oraz Ardeę. Orkowie wysłali wszystkie swoje siły do Montery. Doszło do przerażającej bitwy, podczas której orków wsparli asasyni z południa. Paladyni nie zdołali obronić Montery. Ostały się jedynie dwa zamki, Faring i Vengard.